Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu. Jeśli materiały, które publikuję, Wam się podobają, lajkujcie, komentujcie, dzielcie się. Dziś może parę słów powiem o takim nudnym temacie, jakim jest dokumentacja medyczna. Może być to irytujące, dlaczego panie przy przyjęciu do szpitala, przy przyjęciu na salę porodową musicie odpowiadać wielokrotnie na te same pytania, podpisywać mnóstwo zgód na procedury, opcje, rzeczy, które czytacie i które na przykład przy zgodzie na operację wydają się przerażające, no bo w zgodzie na operację może być umieszczone również ryzyko zgonu w czasie operacji. No i pytanie jest, czy ja umrę. Pacjent po prostu podpisując zgodę na każdą procedurę powinien zostać poinformowany o najczęstszych powikłaniach. Oczywiście skrajnym powikłaniem jest śmierć w czasie operacji, na przykład rozległej operacji onkologicznej. Zwłaszcza dotyczy to pacjentów, pacjentek z dużymi obciążeniami internistycznymi. Tym niemniej proszę pamiętać, że nie należy zakładać, że zawsze wszystko skończy się na pewno dobrze. W jednej z książek Wiktor Suworow, były agent GRU, podsumował procedury, które obowiązywały agentów wywiadu wojskowego, zrobienie mnóstwa notatek jednym zdaniem. Im więcej papieru, tym czystsza. No i niestety w medycynie też tak jest. Wymagamy od pacjentów zgód i to też działa w drugą stronę. Pacjenci, pacjentki powinny od lekarzy wymagać informacji, jakiego rodzaju będzie to procedura, jak będzie przeprowadzana, w jakim znieczuleniu, jakie są możliwe powikłania, jak należy postępować po procedurze zabiegu operacji. Ta informacja musi Wam być dostarczona w sposób czytelny, jasny, zrozumiały. Wszelkiego rodzaju problemy prawno-medyczne najczęściej wynikają z tego, że pacjentki, pacjenci nie byli do końca świadomi tego, co będzie z nimi się działo. W czasach zamierzchłych, kiedy ja byłem młodym lekarzem, miałem jeszcze włosy i nawet wąsy miałem. Z reguły pacjenci, pacjentki mówili: doktorze, pan się na tym zna, to proszę robić, co pan uważa. No to tak nie działa. Biorąc pod uwagę postęp medycyny, biorąc pod uwagę wyodrębnienie się licznych specjalizacji, coraz bardziej zaawansowane procedury medyczne, które wykonujemy, zwiększone z jednej strony bezpieczeństwo pacjenta w związku z postępem medycyny, ale z drugiej strony również z nadal występującymi powikłaniami związanymi z operacjami, procedurami, pacjent jako podmiot powinien wiedzieć, na co się decyduje. I to działa we wszystkie strony, bo jeżeli pacjent, pacjentka nie wyraża zgody na daną procedurę, to my mamy związane ręce. Możemy wykonać daną procedurę tylko w momencie, gdy na przykład pacjent straci przytomność i dojdzie do bezpośredniego zagrożenia życia. Pamiętam opisywaną w literaturze medycznej sytuację, kiedy starszy pan z banalnym, wydawało się, zapaleniem wyrostka robaczkowego odmawiał zgody na operację i za każdym razem, kiedy co kilka godzin przychodził do niego lekarz w obecności świadków, składał podpis, że on nie wyraża zgody na procedurę, na operację. W końcu stracił przytomność i wówczas zoperowano go po prostu z powodu zagrożenia, bezpośredniego zagrożenia życia. Pacjent niestety zmarł, ponieważ było już rozwinięte zapalenie otrzewnej i rodzina oskarżyła lekarzy, że nie wykonali operacji. W tym procesie sąd odrzucił skargę, uzasadniając, że w obecności świadków pacjent odmówił poddania się operacji, która była operacją ratującą życie. Proszę pamiętać, że przyjęcie do szpitala i wdrożenie procedur ma na celu poprawę waszego zdrowia, ratowanie waszego zdrowia, ratowanie waszego życia. Zdarza się, że pacjentka, wypisując się na własne żądanie ze szpitala, z różnego powodu, czy to z konieczności zajęcia się dziećmi, czy trudną sytuacją rodzinną, czy chce zmienić miejsce leczenia, pyta się, czy w razie, gdyby się coś pogorszyło, czy zostanie przyjęta, czy nie będziemy robić żadnych problemów. Szpital to nie jest więzienie. Pacjent ma prawo wypisać się na własne żądanie. Przed tym wypisaniem z oddziału przekazujemy informacje dotyczące przyczyny hospitalizacji, proponowanego leczenia, czasu szacowanego hospitalizacji, możliwych powikłań związanych z zaprzestaniem leczenia szpitalnego. I drodzy Państwo, to nie jest tak, że jak się zrezygnuje z leczenia w szpitalu, to na następny dzień czy za kilkanaście godzin nie zostaniecie przyjęci. My jesteśmy od tego, żeby ratować zdrowie i życie pacjentów. Niemniej, składając podpis pod oświadczeniem o zwolnieniu się ze szpitala na własne żądanie, przejmujecie odpowiedzialność za swoje zdrowie i życie. O tym pamiętajcie, bo my nie będziemy was leczyć zdalnie. Chciałbym zwrócić też uwagę na liczne dokumenty dotyczące ochrony danych osobowych, podpisy pod upoważnieniami do uzyskania informacji. Generalnie z takiego właśnie jakby punktu widzenia prawno-medycznego nie udzielamy informacji telefonicznie, chyba że pacjent, pacjentka wyrazi na to zgodę i wówczas zobowiązani jesteśmy do zidentyfikowania osoby, która dzwoni i podaje się za mamę, ciocię, brata, ojca, męża. W momencie przyjęcia do szpitala deklarujecie, kogo można informować o waszym stanie zdrowia. Zresztą to samo dzieje się w przychodniach, w lecznictwie ambulatoryjnym. I nie dziwcie się, że Jeżeli mama zadzwoni do szpitala i chce uzyskać informację o stanie zdrowia córki, przedstawia się jako mama, a w dokumentacji mamy wpisanego męża jako jedyną osobę, która jest upoważniona do uzyskiwania informacji, to ta pani dzwoniąca nie uzyska żadnych informacji, bo nie jest upoważniona do uzyskania jej. Więc, drodzy Państwo, nie dziwcie się, nie obrażajcie się na pielęgniarki, położne, lekarzy, że zadają mnóstwo pytań, czasami te pytania się powtarzają. Tak naprawdę w przypadku jakiegokolwiek roszczenia to prokurator, adwokaci, biegli rozliczają nas z dokumentacji medycznej. Nie z tego do końca, co było faktycznie wykonane, nie z zeznań, ale z tego, co wpisaliśmy w dokumentacji. Trochę nietypowy dzisiejszy odcinek, bo nie mówiłem za bardzo o medycynie, tylko mówiłem o styku prawa i medycyny i o papierologii. Jeśli macie jakieś uwagi, to bardzo proszę, dzielcie się pod materiałem. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia na kolejnych odcinkach.